Cześć. Robię unpacking przesyłeczek, które przyszły tutaj do mnie dzisiaj. Pies będzie mi pomagał. Pies, zobacz, co to jest. Taka przesyłeczka i taka przesyłeczka. Zobaczymy, co to jest. O. Metróweczka. Dalmierz laserowy. Zobaczymy, jak to wygląda. Tu są jakieś bateryjki. Dobra. Jest urządzonko. Fajnie. Pokrowiec. Spoko. To później się tym zajmiemy. Pies się tu przyłącza, a tu skrzyneczka. Tu chyba będą narzędzia do kanalizy. O, wielki karton. Ups, tu chyba jakaś faktura była. Dobra. O, pies się wściekł. Dobra. Zobaczmy. Uuu. Duży karton, masz. Okej. Tu jakaś skrzynka. O, jakieś trociny. Zobaczmy, co tu jest. Oho, kolejny karton w kartonie. O matko. Uff. Zaciskarka. Zaciskarka T C. Nówka sztuka. Do systemu Wodkan. O, jest skrzyneczka. Ok, zobaczmy, jak to wygląda w środku. Otwieramy. Cała. Cała, złamana. O, co my tu mamy?
Kielichownica z różnymi nakładkami. Szesnastka. E, to jest dwudziestka slash osiemnastka. Nie wiem, jak to działa, chyba na dwa rodzaje rur. A ta jest szesnastka. Dwudziestka piątka i trzydziestka dwójka. Dobra. To się nakręca tu, to w rurę się rozpręża. A tu mamy zaciskarkę. Tylko dwa bolczyki. A, i tu są dwa dodatkowe. Zapasowe chyba, nie wiem. O, i to jest nasza zaciskarka łańcuchowa. No i dobra. Zobaczymy, jak się to będzie sprawdzało. Tu się nabija te, nie wiem, jak to się nazywa, takie szczypce. Łapie się yy, pomiędzy te szczypce łapie się yy, taki pierścień zaciskowy, tak się go nasuwa na, na rurę i powinno działać. To tyle. Na razie.